Pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wybuchło Powstanie Warszawskie. Największy taki zryw niepodległościowy na świecie. Żołnierze Armii Krajowej i cywile przez sześćdziesiąt trzy dni walczyli z niemieckim okupantem. sześćdziesiąt trzy dni chwały. Specjalnie w osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Godzina W, dzień po dniu, tylko w Polonia F M. Czyta dla was Karol Kamil Peruta. dziewiętnastego września. Na Czerniakowie trwa silne niemieckie natarcie wzdłuż Wilanowskiej i Zagórnej, ku Czerniakowskiej. Polacy utrzymują w swych rękach część wybrzeża Wisły. Na odcinku ulicy Zagórnej do portu Syrena i kilka domów przy ulicy Wilanowskiej. Wieczorem podpułkownik Jan Mazurkiewicz, pseudonim Radosław, rozpoczyna ewakuację swoich oddziałów kanałami na Mokotów. Po południu na Powiśle Północne przeprawiają się żołnierze pierwszych i drugich batalionów ósmego Pułku Piechoty. Opanowują Wybrzeże Kościuszkowskie w rejonie mostu Średnicowego. Rozpoczynają natarcie. Docierają do ulicy Solec. Silne boczne przeciwnatarcie niemieckie decyduje o niepowodzeniu desantu. Na Żoliborzu, na wysokości Marymontu, przeprawia się przez Wisłę kolejna grupa żołnierzy szóstego Pułku Piechoty. Tak jak poprzednicy, nie są w stanie przedrzeć się w głąb dzielnicy pod ogniem niemieckim. Osaczeni na wybrzeżu nie mają szans na kontakt z oddziałami A K. Cześć i chwała bohaterom. Z karty kalendarza Muzeum Powstania Warszawskiego czytał Karol Kamil Peruta dla Polonia F M.